Cześć, witajcie, siemanko. Tak, na ten moment prezentuje się nasz nowy port wodny. Tutaj w międzyczasie troszkę poskrobałem i doprowadziłem od tej strony drogę, do której odprowadzę od dworca taki sam tunel, tylko że już tutaj odtąd dotąd i tym się dzisiaj zajmę w pierwszej kolejności. Padały w komentarzach pytania odnośnie dostępu do serwera. No, serwer jest jeszcze zamknięty, nie ma do niego dostępu. Stale jednak pracujemy nad tym, aby w niedalekiej przyszłości, myślę, ten serwer otworzyć dla większego grona użytkowników. Jak tylko nam się uda wszystko ogarnąć, wszystko porobić, wtedy, myślę, zaczniemy proces rekrutacji. Wśród oczywiście widzów kanału Attrock Minecraft Project priorytetowo. No dobra, tymczasem myślę, tu wystarczy. Tutaj zrobimy parking i jakieś schodki. A teraz to, czego najbardziej nie lubię i czego się najbardziej obawiam, czyli budowa tej kopuły, a co za tym idzie, budowa tych tutaj zygzaków, która może mnie klasycznie przerosnąć. No ale nic, spróbujemy. Fajnie byłoby to też takim eleganckim skosem zakończyć. Spróbujemy, może się uda. W międzyczasie, bo też nie wszystko nagrywam, ogarniam sobie jakieś tam inne projekciki, więc myślę, że jak skończymy ten dworzec, to zrobię wam taką aktualizację tego, co się działo na serwerze, tak żebyście mogli być w miarę na bieżąco. No ale najpierw trzeba zakończyć kwestię dworca, w sensie portu.
Portu, jak mówiłem wcześniej, używałem sformułowania dworzec. No to sorry. Portu wodnego oczywiście. Aczkolwiek nie ukrywam, że w niedalekiej przyszłości można się pokusić o doprowadzenie tutaj jakiejś nitki kolejowej z dworca głównego. I może nawet można pokusić się o to, żeby gdzieś tam jeszcze lepiej to skomunikować z resztą Attrock. Ale nie wyprzedzajmy faktów. Port jeszcze nie powstał. Jednym z takich projektów pobocznych była ta wieża. Oczywiście zrobiona na szybko z wykorzystaniem struktur block. Więc było kopiowanko. Oczywiście tutaj wszystko musiałem sobie pomierzyć, powyznaczać granice, ogarnięcie też tego kwadracika, tego terenu. To powstało w międzyczasie. No i tutaj już zacząłem bawić się w jakieś takie tematy kamieniczek. Kilka kamieniczek zrobiłem też w Rockland, ale to wszystko pokażę Wam w swoim czasie. Tutaj zniknęło to osiedle, w którym mój współtwórca będzie sobie coś tutaj tworzył. Dajmy mu na to trochę czasu, bo jest teraz zajęty innym dużym projektem, który myślę pokażę Wam on sam, bo kto lepiej poprowadzi po projekcie i pokaże, zaprezentuje, niż jego twórca. Okej, no i chyba się nawet zgadza wszystko. Chyba nie popełniłem tutaj żadnego błędu, ale no kurczę, umówmy się, popełnić błąd już przy tak prostej konstrukcji to chyba trzeba było by chcieć.
Nieszczęśliwa ta pogoda w Attrock, trochę brytyjska. Spróbujmy coś z tym zrobić. Nie zawsze te kody mi tutaj wchodzą, ale teraz zadziałał. Czasami coś się lubi przytkać i te kody na pogodę mi po prostu nie działają. Nie wiem dlaczego. Ok. Kopuła jest. Teraz trzeba zająć się tymi nieszczęsnymi zygzakami. I tak, poczynając odtąd. Już se poczęli. No niestety, jak chce się mieć coś ładnie zrobione, porządnie i schludnie, to trzeba się przy tym trochę nadłubać. Cóż, powoli nosi to znamiona sukcesu, ale nie wyprzedzajmy faktów. Trzeba jeszcze zrobić drugą stronę. Ok. Powoli to wygląda tak, jakby to się chciało udać.
W sumie fajne ćwiczenie na radzenie sobie z moją przypadłością, czyli wrodzoną asymetrią. Przy gdzieś tam przyszłych projektach na pewno mi się to przyda. Mam kilka ambitnych, ale to na spokojnie. Po kolei. No i wychodzi na to, że się udało. Wychodzi na to, że się udało. I wychodzi na to, że wygląda to nawet fajnie. Przyznam szczerze, że nawet mi się to podoba. To jak to wygląda i tak jak już wspomniałem, tutaj zrobimy sobie jakiś parking, schodki. Ale to już w następnym odcinku, w którym myślę zajmiemy się no już zamknięciem tego, tak aby doprowadzić to już do stanu deweloperskiego zamkniętego. Tak więc zapraszam Was na następny odcinek. Trzymajcie się, hej!